Zostawili mu ogień. Nie wiedział, jak brzmi jego imię, ale wiedział, jak pachnie ogień. Był jaszczuroludziem. Młodym, samotnym. Przeżył, gdy jego klan spłonął. Nie dlatego, że był silniejszy, tylko dlatego, że uciekł. Odtąd niósł na skórze popiół i w sercu coś, co drapało go od środka, nie głód. Wstyd. Zamieszkał na skraju ruin. Tam, gdzie ziemia wciąż oddychała ciepłem. Nie jadł mięsa, nie polował. Każde skrzypnięcie gałęzi przypominało mu krzyk siostry. Nazwali go Ten, Który Nie Warczy. Ludzie omijali go szerokim łukiem. Nie wierzyli, że gad może czuć. Aż pewnego dnia przyszedł chłopiec. Mały, browny, z pochodnią w dłoni. Jaszczur wyczuł go wcześniej, niż go zobaczył. Krew, strach, dym. Ale nie zaatakował. Zamiast tego usiadł. Czekał. Chłopiec usiadł naprzeciw niego. Dzieliła ich przepaść, ale wiatr ją niósł. Nie padły słowa, ale pochodnia zgasła. I wtedy jaszczur zrobił coś, czego nie robił od lat. Zbliżył się i tchnął. Nie zionął ogniem, ale z pyska wyszedł żar, delikatny, jak wspomnienie. Ogień znów się zapalił. Chłopiec nie uciekł. Zamiast tego zostawił pochodnię i odszedł. Nazajutrz wrócił. Z matką, jedzeniem. Oni też usiedli. W milczeniu. Potem przyszli kolejni. Nie z bronią. Z pytaniami. O ogień. O pamięć. O popiół. On nie odpowiadał, ale słuchał. W końcu, po siedmiu dniach, odszedł. Nie zabrał niczego, prócz iskry. Gdy dotarł do zgliszcz starego klanu, zrobił coś, co zmieniło wszystko. Z krwistej ziemi zebrał cztery kamienie. Włożył je w krąg. Pośrodku położył pochodnię. I tchnął. Płomień zapłonął. Cicho, bez gniewu. Jeśli też kiedyś uciekłeś, ale wróciłeś, możesz kliknąć subskrypcję. Nie jesteś sam. Ludzie, którzy przyszli później, nie rozumieli symbolu, ale wiedzieli jedno. Jaszczuroludzie zostawili mu ogień. Znak.